To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.
Douglas w Galerii Jurowiecka w Białymstoku zaprasza. U nas znajdziesz wyjątkowe perfumy dla niej i dla niego. Uwaga! 20% rabatu na podkłady dr Irena Eris. Wyłącznie w Douglas. Sprawdź naszą ofertę miesiąca. Do zobaczenia w Douglas w Galerii Jurowiecka w Białymstoku.
Time's running out. On my own, both feet on the ground. I'll never really give up this fight. Change my path. Believe me, for two of us, I'll give all my trust always.
Łaciate. Dobrze, gdy czeka w domu.
Restauracja na Farnej. Imprezy dla firm, przyjęcia, bankiety, konferencje, sympozja, imprezy okolicznościowe. Poznaj smak i urok łomżyńskiej starówki. Restauracja na Farnej, www.nafarnej.pl. Serdecznie zapraszamy, Łomża, Farna 9.
Pomniki, posadzki, blaty kuchenne i łazienkowe, schody, kominki. JW Granit, Piątnica, ulica Jedwabieńska 28A. Nasze długoletnie doświadczenie jest gwarancją usług na najwyższym poziomie. Nowoczesne linie technologiczne i wykwalifikowani pracownicy pozwalają nam na szybką i profesjonalną realizację zleceń. JW Granit, Piątnica, ulica Jedwabieńska 28A. Telefon i faks 86 219 10 01 i 510 172 808 www.jwgranit.pl.
Briju.
Amazing. Every day.
Amazing.
Every day.
Briju. Amazing every day.
Rebel Electro. Nowa sieć sklepów z elektroniką użytkową teraz także w Twojej okolicy. W Rebel Electro znajdziesz szeroką ofertę smartfonów, telewizorów, sprzętu audio i innych produktów RTV i AGD, jak również akcesoria komputerowe i zabawki elektroniczne w wyjątkowych, superokazyjnych cenach. Twój najbliższy sklep Rebel Electro znajduje się w Białymstoku przy ulicy Jurowieckiej 1 w Galerii Jurowiecka na poziomie 1. Przyjdź do nas, sprawdź ofertę i zapisz się do naszego programu. Do zobaczenia w sklepie. Rebel Electro. Co weekend super okazje.
Polska Mlekovita jest największą grupą mleczarską w Europie Środkowo-Wschodniej. Każdego dnia w 17 zakładach produkcyjnych przetwarzamy 7 milionów litrów najlepszego mleka dostarczanego przez 15 tysięcy polskich rolników. 5 tysięcy wykwalifikowanych pracowników dba o najwyższą jakość produktów wytwarzanych na 160 liniach produkcyjnych. Nasze 1000 produktów znanych jest nie tylko w polskich domach, ale i w 144 krajach świata.
Mlekovita to duma polskiej gospodarki.
Zapraszam Państwa na magazyn kulturalny.
Walcem Wino, kobiety i śpiew Johanna Straussa Filharmonia Kameralna w Łomży rozpoczęła koncert karnawałowy.